Dzień dobry. No i nadszedł ten czas. Muszę powymieniać te zaworki. To są zaworki kulowe i no jak się okazało, że one nie bardzo sobie radzą na podwórku. Znaczy no na mrozach, jak już się odkręci wodę tą ogrodową. No, ale słyszałem, że właśnie te zawory grzybkowe lepiej sobie radzą na podwórku, na mrozach. Dodatkowo ten kranik, który tutaj kupiłem, akurat no, kupiony przez internet i tam było napisane, że jest mrozoodporny. Ja myślę, że ta mrozoodporność jego polega na tym właśnie na, na tej konstrukcji grzybkowej. A może też trochę dodatkowo dlatego, że jest mosiężny. No nie wiem, zobaczymy. Wstawimy, zobaczymy. Będzie wiadomo, no nie? A, zobaczcie jak to, jak to leci, o. I mamy tu <clears throat> zaworek. Mam taśmę teflonową, mamy tu już kranik grzybkowy. Już widzę, że tu nie będzie pasować, ale to nic. Mały problem. W zasadzie to żaden problem. Tak na dobrą sprawę. Tu mogę już rozłączyć. Wodę zakręciłem. Dobra. Trochę syfu. Teraz tak. Zrobię tak. I teraz ten będzie pasować? Będzie. Tylko trzeba teflonu troszkę dać. Chociaż tu jest taka rurka plastikowa, plastikowy gwint. E, tutaj w tym, także on sobie całkiem nieźle radzi. Bez uszczelnienia, bez teflonu. Teraz teflon, teraz w którą stronę to się nawijało. Dobra. To, bo to się wkręca tak? Dobra, tą. Kurczę, trochę, trochę zły teflon mam. Jest mały gwint tutaj, a on jest za szeroki. Tak. Ale to tam drobiazg. Dobra. Wezmę tak trochę na dziko na razie. Na pół będzie złożony. Dobra, jego tu wiele nie trzeba. I teraz raz przejadę tak. I na pewno wystarczy. No i dobra. Mocny, skubany, gruby. Gruby jakiś się trafił, taki teflon. Dobra, taki mam wrażenie. No i dobra. Mamy takie coś. Widać? Widać, widać, widać. Na trzy czwarte kranik. Ta wylewka tu jest trochę za wąska. Ta miałem szerszą, ale to, to nie będzie poważny problem. No i co? Tu jest ten, ten grzybek może będzie widać. Nie, nie będzie widać go tam. Troszeczkę tylko widać ten kawałek zaworku. Dobra.
Zakładamy to. I co, tu jest w miarę czyste. Wkręcam. Tylko tej taśmy nawinąłem. Trochę ciężko gwint będzie teraz znaleźć, ale już. O. O. No i git. Nie, no super będzie. Jeszcze obrót się da? No właśnie, bo jak teraz cofnę, to będzie tak trochę lipa. Kurczę. No dobra, ale chyba się da. Tu czegoś nie urwać. Dobra, będzie. No i superancko. Już go zakręcę. Na szeroką wylewkę. Kurczę, no nie chcę się wyostrzyć. Na szeroką wylewkę w każdym razie. No wiadomo, tu spadać będzie, ale możemy nakręcić to, a potem to na to. Albo od razu możemy to na to na przykład, no nie? I teraz tak, tu wykręcamy. Tu się wkręci. O, i będzie git. Co ma nie być? Uszczelki są. Wszystko jest. No i git. A, muszę przypiąć opaską, bo tu lata trochę. A nie, ja tu muszę przypiąć ten. Inny, bo mam tu sterownik. To mam inaczej. Ja mam w ten sposób. Tu mam taki sterowniczek czasowy. To tak, to tak, to tak, to, to, to inaczej. To wszystko dobrze się złożyło, bo ja muszę odkręcić tu samą tą końcówkę na szybko złączki. Ja ją wstawię. O, a teraz to będzie mi pasować. Chyba. Będzie. O. No i dobra. Bo tu mam ustawione, on codziennie mi tam pół godzinki wody dolewa do fontanny. Bo z fontanną mam trochę problem. No, wszędzie i remoncik zrobić. No i, no i teraz tak jeszcze podsumowując. To co? Yy, kranik nie wytrzymał mrozów, a co? Plastiki te wytrzymały? Te? Albo rury wytrzymały? Wytrzymały, bez problemu. Nigdy mi nie pękł taka, taki plastik, taka kształtka, taka złączka. Znaczy to nie jest złączka, kształtka, no. Yy, nigdy mi takie kolanko tutaj nie pękło. Yy, no gdzie mogłoby, tak? Ma to, przecież to jest zgrzewane i tak dalej, to na jakichś wtryskarkach robione. Yy, nigdy nie pękł mi taki, no ten wąż rura P E. Tu jest akurat dwudziestka piątka zastosowana. Nigdy nie było takiego problemu. Już mam kilka takich, yy, takich rur rzuconych płyciutko pod ziemią. Ta nawet nie jest pod ziemią, tylko ta jest, idzie tutaj w dół wzdłuż ogrodzenia i idzie przy samym ogrodzeniu. Jest przypięta do ogrodzenia, ona nie idzie nawet w ziemi.
Woda zamarza w tym w zimę. Znaczy w miarę na ile, ile się udaje, to otwieram zawory tu otwarte, z drugiej strony też otwarte i, i, i raczej staram się, żeby ta woda sobie wypłynęła, ale całość nie wypłynie. Na pewno trochę zostaje tutaj gdzieś w przewodach. Nigdy to nie pękło, to się dobrze spisuje jako używanie wody ogrodowej. Sobie trzeba gdzieś podłączyć z jakiegoś stawku, z jakiegoś hydroforu, czy z, z, z kanalizacji, <laughs> chciałem powiedzieć, nie, z, z instalacji tej sieciowej, czy tego. No, do instalacji sieciowej to nie wiem, czy tam nie trzeba by było już mieć jakiegoś tam odbioru zrobionego, czy coś takiego, tego nie wiem. Ja nie mam tutaj do instalacji sieciowej podłączonej. Mam do przydomowej studni co najwyżej, tylko też ta woda z przydomowej studni, ona średnio się nadaje do podlewania, także musi, y, używałem tej wody tylko wtedy już, jak już, jak już y, no była totalna susza i, i masakra, no nie, to wtedy się używało trochę tej wody, żeby podtrzymać życie tych roślinek, a tak teraz raczej już więcej używam <laughs> chyba do, do mycia rąk czy coś, niż, niż, niż tam do, do podlewania. No drzewka duże już nie wymaga. Także te instalacje są proste w budowie, można sobie to robić samemu, no naprawdę, żadna filozofia. Wystarczy ze trzy narzędzia. Jedno to fleksa, czy kątówka, inaczej mówiąc. Tym można przeciąć do cięcia rury. To można użyć do, do cięcia rur. Są specjalne nożyce, mam takie, tak fajnie się tak naciska kilka razy i tam taka gilotyna taka idzie i ucina rurę, gdzie chcemy. I trzecia rzecz, taką rurę jak już mamy uciętą, to warto jej tam zrobić tak, żeby była naokoło taka lekko, taka zaokrąglona potem, żeby te cięcie nie było takie kanciate. Lepiej nam się potem składać, bo, bo tu trzeba tak wcisnąć tą rurę w tą złączkę i zakręcić potem. To tutaj, tu, tu żeby z tym się nie męczyć, to, to do tego nam... Ja tego wcześniej nie używałem, dopiero później zacząłem, zacząłem używać i tak nie jest to konieczne, ale można. Także to można samemu taką instalację bardzo zrobić, bardzo tanio, szybko, łatwo, przyjemnie i fajna zabawa. Także polecam takie instalacje sobie robić. Gdzieś komuś brakuje kranu, gdzieś na podwórku. Można sobie podciągnąć. I tak gadałem, a potem to wziąłem, wycięłem wszystko, bo za dużo gadam. Dobra, do następnego. Na razie.